Halo, witam Państwa, Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku jest...
Jacek Laskowski. Wspólnie zapraszamy na sparing reprezentacji. Może być ciekawie.
Dzisiaj zobaczymy, jak Austriacy grają przeciwko biało-czerwonym. Zapraszamy na mecz, na który z niecierpliwością czekają zarówno kibice obu reprezentacji, arbitrzy i sami zawodnicy.
To niezapomniane przeżycie dla każdego zawodnika. Rywale nie mają z nimi łatwo, a sędziowie nauczeni są reagować na każde przekroczenie przepisów, o co przy takiej taktyce nie trudno.
Drużyna zagra w ustawieniu cztery cztery dwa z jednym napastnikiem na szpicy i drugim grającym za jego plecami.
A ten drugi jest wsparciem wysuniętego kolegi, takim łącznikiem z drugą linią. Będzie cały czas grał nieco bardziej z tyłu, ale mimo to nadal jest to system cztery cztery dwa.
Guido Burgstaller! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Nie uda się jej przejąć. Może spróbować uderzenia na bramkę. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Arkadiusz Milik. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. No nie, to nawet nie było blisko bramki.
Jak technicznym strzałem z takiej odległości można tak spudłować? Fatalny kiks.
No będzie o czym w tej szatni rozmawiać.
Trenerzy obu zespołów dokonają pewnie modyfikacji taktyki po tej bramce i druga połowa może być zupełnie inna.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową różnicę. Zieliński. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Lewandowski. Robert Lewandowski strzela. Mamy bramkę.
Ależ ładnie uderzył teraz tę piłkę.
Taki jest futbol. Trzeba wykorzystywać nadarzające się okazje.
Rzeczywiście, Darku, rywale zdecydowanie przeważali, ale to oni zdobywają bramkę.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Tak, bramka! Zasłużenie prowadzą w tym spotkaniu.
Dominowali i ta bramka wisiała w powietrzu. Myślę, że to jeszcze nie jest ich ostatnie słowo.
Teraz możemy w powtórce dokładnie przyjrzeć się, jak padła bramka. Bramkarz już prawie miał tę piłkę. Coś niesamowitego! Mogło być niebezpiecznie po tym rzucie wolnym, ale bramkarz chwycił piłkę. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Błaszczykowski. Robert Lewandowski. Jest okazja, a jednak nie ma. Groźny strzał, dobra decyzja, ale nic z tego.
Faktycznie mógł zaskoczyć tym uderzeniem. Dużo mu nie zabrakło. Wyrównanie było w zasięgu ręki.
Heinz Lindner. Ostatnie sześćdziesiąt sekund. Dzisiejszy mecz towarzyski zakończył się wygraną jednym golem. Niewiele dzieli te dwie drużyny.
Chociaż kto wie, czy gdyby to był mecz o punkty, nie mielibyśmy innego wyniku.